Cześć, w tym materiale podzielę się z Wami metodą, która jest bardzo skuteczna w bólach w odcinku szyjnym naszego kręgosłupa. Jeżeli macie takie problemy napięciowe, gdzieś tam stresowe, czy nawet bóle głowy, ta terapia jest dla Was. Terapia jest bardzo prosta, możecie ją wykonać w domu, czy nawet w przerwach w pracy, bo jedyne co będziecie potrzebowali do wykonania tej terapii, to będzie stół czy biurko, więc nie wymaga przyrządów. Na czym będzie ona polegała? Będzie polegała na tym, że zrobimy taką lekką trakcję poprzez wykorzystanie naszych łokci przedramion, które oprzemy sobie o ten biurko i zrobimy taką lekką trakcję. To i tak będę tłumaczył zaraz dokładnie w opisie ćwiczenia i w materiale, a też podkreślę, że warto wcześniej się dobrze rozgrzać, czyli zrobić wstępną, delikatną rozgrzewkę, później malutkie rozciąganie do zakresów i następnie przechodzimy do terapii. Także może Wam to nawet zająć 5 minut, co jest bardzo istotne, bo terapia wykonywana 2-3 razy dziennie może przynieść ulgę. Proponuję też nie przesadzać z ilością, nawet jeżeli czujecie już ulgę po pierwszym razie, dajcie sobie odpowiednią ilość czasu na to, żeby ta terapia zadziałała, czyli robiąc ją 2-3 razy dziennie przez tydzień, później możecie odczuć te fajne efekty. Jeżeli komuś pomaga od razu, to wiemy, że to jest terapia dla Was. A więc co? Zapraszam do ćwiczeń. Od czego zaczniemy? Zaczniemy od tego, że dobrze by było rozgrzać nasze mięśnie, które są pewnie mocno pokurczone, u każdego inaczej, w zależności od ułożenia naszej głowy, ale tak pokrótce, żeby też nie wnikać w anatomię, najważniejsze jest, żebyście delikatnie sobie rozmasowali wszystkie struktury, które czujecie, że są mięśniowo spięte. Jeżeli czuję, że to jest bardziej gdzieś tam czworoboczny, czyli ta część z tyłu szyi, rozmasowujemy ją, to nie musi być jakiś profesjonalny masaż. Ważne, żebyście sobie po prostu zrobili takie wstępne rozgrzanie i uelastycznienie tych tkanek. Jeżeli już to zrobicie, możecie sobie zrobić takie delikatne ściąganie łopatek do góry, do dołu, troszeczkę do przodu, do tyłu, bo jest tam mnóstwo mięśni, które się przyczepia od potylicy właśnie gdzieś w okolice, czy to będą łopatki, czy głębiej. Jeżeli to zrobicie, to później możecie sobie lekko rozciągnąć kręgosłup, czyli po tym masażu, po tym takim wstępnym poruszaniu się możemy zrobić lekkie rozciąganie do zakresów, delikatnie w górę, delikatnie w dół. Wszystko bardzo spokojnie, bo jeżeli macie problem bólowy, to pewien pewnie zakres, pewien skłon czy skręt, rotacja będzie problemem, który będzie Was męczył. No i teraz przechodzimy do samej terapii. Jak to działa? Już pokazuję. Potrzebujecie coś płaskiego, może być to stół czy biurko. Ważne, żeby móc zaprzeć swoje łokcie przedramiona na wysokość mniej więcej zgiętych w ten sposób ramion, czyli 90 stopni.
I teraz robimy sobie taką dźwignię, czyli blokujemy się na tych łokciach. Nasze kciuki wędrują na potylicę, czyli z tyłu głowy. To jest dokładnie tutaj. Zaraz pierwszy moment, który wyczujecie sobie od czaszki, tak? To chwytamy mocno i robię sobie taki wyciąg, czyli delikatnie ramiona idą w przód, a mój cały tułów idzie w dół, opada i wyciągam głowę. Super przyjemne. Z wydechem i pogłębiam. Mogę wykonać lekki skręt w jedną, w drugą stronę. Jeżeli znajduję taki punkt, ja znajduję tutaj z taką lekką rotacją, zostaję w nim trochę dłużej. Biorę jeszcze raz głęboki wdech, głęboki wydech, pogłębiam, mogę jeszcze popracować z lekką rotacją. Technika naprawdę pozwala na wiele dowolności. Czuję takie fajne, przyjemne rozciąganie, które mi ułatwia jakby tą pracę. Możecie to zrobić w domu, możecie to zrobić w przerwie w pracy. Naprawdę terapia działa. Jeszcze pokażę wam tak troszeczkę z boku, żeby sobie zobaczyli, tak? Przedramiona zapieram, chwytam o potylicę. Te palce tylko asystują, zapieram się mocno, wydech, rozluźnienie i wyciągam głowę do góry. A to jest moja dźwignia. Fajnie. Terapia działa. Jeżeli chcecie coś więcej odnośnie samej trakcji, już taki film wcześniej popełniłem, więc pewnie w odnośnikach albo wyświetla się u góry, żeby sobie to zobaczyć. Jeżeli Was interesuje sama zasada działania tej trakcji, tam to trochę bardziej objaśniłem. A generalnie zachęcam Was do tych ćwiczeń, bo można sobie nawet z przewlekłymi problemami dyskowymi gdzieś tam w naszym kręgosłupie w odcinku szyjnym poradzić, więc zachęcam i co? Widzimy się w następnym materiale. Powodzenia! No nie dadzą tutaj dzisiaj ponagrywać. <laughs>